Cześć Wam, witam Was w poniedziałek. U mnie cieplutko, na dworze dwadzieścia cztery stopnie bez upałów, a w domu zakwitł nam klonik żółty. Również roślinka uzyskana z nasion. Pięknie kwitnie. Przejdziemy się, zobaczymy, co na parapecie zaczyna nam kwitnąć i pójdziemy na ogród. Zaczyna otwierać nam się gwiazda szeryfa, stypelia. Gwiazda szeryfa, dlatego że jest gwiazdką w piękne kropeczki. A tu szykuje nam się orbea. Ma dużo ponczusiów i już niebawem rozwinie swoją piękność. Kwiaty ma bardzo duże. Niedługo nam bomba wybuchnie. Kwitnie hoja. Kwiaty ma bardzo malutkie, ale śliczne. Tak samo jak i listki. Hoje znowu nam zaczną produkować pięknie kwiaty. Tutaj już nawet też widać zalążki. A tutaj pięknie się już porozwijały. Ponownie zaczyna nam fiołek kwitnąć. Wszystkie przekwitnięte kwiaty usunięte. Pamiętajcie, fiołki podlewamy w podstawek, nie przelewamy. I wypuszcza tutaj nam kolejne kwiatki. A stoi obok Discolor. I powiedzcie, co ja mam z nią zrobić. Piękna jest, ja wiem, ale dostałam ją od Piotra jako ścięta gałązka trzy i pół miesiąca temu. Ona rośnie w perlicie, a ma metr dwadzieścia. Tak mi zasuwa do góry, że szkoda mi ją ciąć. Pięć dni temu dołożyłam drabinkę, bo ją przesadzałam do większej doniczki. I zobaczcie, tą drabinkę mi już opanowała i znowu pcha się do góry. Piękny kwiat, ale jak ją spowolnić? Wszyscy na kanałach pytają, jak przyspieszyć wzrost. A ja jak zwykle muszę być inna, jak zwolnić. Chyba już przestanę dawać jej nawóz, bo naprawdę gna jak szalona. Ale listki ma cudowne. Dobra. Idziemy pospacerować, zobaczymy, co nam na ogrodzie zakwitło. I jeszcze mam do konkursu jedne nasionka, które zaraz zobaczymy.
No i się wygadałam. Dzisiaj robimy losowanie do konkur- z konkursu. Było pytanie, jakie cyfry podałam. To było dwadzieścia i dwadzieścia dwa, czyli dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Gratuluję osobom, które oglądają i biorą udział. Później będziemy sobie losować. A tutaj jeszcze do tego, jakie roślinki mówiłam, dodajemy jeszcze nasionka lwiej paszczy. Słoneczko nam świeci, ciężko jest uchwycić. Nie, z tej złapiemy tutaj. To są małe jak ma lwia paszcza kwiatki, pyszczki, ale jest to roślinka płożąca, ona się nam płoży. Zobaczcie, ma pędy płożące i już też pięknie wydaje nasionka, także Wam je dołożę. A kto wygrał? No zobaczymy, bo będziemy dopiero losować. Wydrukowałam listę, a losowanie będzie pod koniec filmu. A teraz idziemy zobaczyć, co nam kwitnie w ogrodzie, jak sobie roślinki radzą. Dzisiaj dziewięć stopni było w nocy. Drastycznie temperatura spadła z dwudziestu na dziewięć, a w ciągu dnia mamy dwadzieścia cztery i słoneczko. A tak prezentują się moje śmierdziuchy, czyli aksamitki. Jak Wam pokazywałam w poprzednim filmie, przesadzałam już tak bardzo duże okazy. Tutaj ma metr. I zobaczcie, dzielnie sobie radzą po tych deszczach. Ta super jakoś tak fajnie nam się rozszerzyła, tak jakby miała kwiat na kwiatku, dwa kwiaty gęste. Czyli pogoda sprzyjała i one się fajnie poprzyjmowały. Nawet nam nie pomdlały w ogrodzie. Tutaj zawilec pięknie się rozrósł. Ciemny, bardzo ciemny kolor różowy. On rozrasta się przez rozłogi. Rośnie i na suchym, i na mokrym terenie. Na słońcu, jak i w cieniu. Tutaj mamy zawilca. Wcześniej kwitnie nam zawilec bardzo jasno różowy. Ten jest troszeczkę ciemniejszy i późniejszy. Jest to siewka, która się wysiała z, pewnie z ciemnego, ponieważ kwitnie później. Już nam zaczyna przekwitać, ale szykuje nam kolejne pączki i to jest sieweczka, czyli zawilce japońskie też się wysiewają, ich nasiona są strasznie drobne, dlatego nie bawię się w zbieranie, ale sam się potrafi nam wysiać. Także zawilce japońskie o tej porze roku kwitną ślicznie.
Czyli warto je mieć w ogrodzie, jak wszystko już zaczyna nam przekwitać. Tutaj mamy kolor biały, zawilce pięknie kwitną, bardzo dużo pączków, czyli będzie bardzo długo jeszcze nam kwit. Również kwitnie nasturcja o listkach variegata. Ona by była już piękna, duża, ale gąsieniczki pozjadały liście. Zobaczcie, tu łyso zaczyna odbijać od nowa. Gąsienice pozbierane i ona zaczyna cieszyć. Jej nasionka zimują w gruncie, także co roku jest w tym samym miejscu i nie muszę zbierać, przechowywać nasion. Niezawodne róże kwitną nam ponownie. Tu mamy taki różowy kolorek. Pięknie wygląda i ślicznie pachnie. Zbliża się wrzesień, także i wrzosy nam zaczynają pięknie kwitnąć. Obcięte po zimnej zosi, przycięte wszystkie kwiatostany zagęściły się i wydały piękne nowe kwiaty. Tutaj w kolejnym kolorze również zaczyna zwabiać owady. Też już kępa strasznie szeroka. Ładnie się rozros-, rozrosła, zagęściła, czyli cięcie i pielęgnacja wczesną wiosną pomaga utrzymać wrzosy w dobrej kondycji. Powojniki nie dość, że zaczynają zawiązywać nasiona, tam takie fajne perułki, to jeszcze ponownie zaczynają nam kwitnąć. To jest ten drobnokwiatowy, pełny. Wspina nam się tutaj po ciętym iglaku formowanym na bonsai. I mamy pierwszy kwiat męczennicy, śliczny. I kolejny produkuje. Bardzo późno w tym roku, czyli upały jej nie sprzyjają, ale zapewne będzie jeszcze bardzo długo cieszyć, ponieważ rozwija pączek za pączkiem, aż do przymrozków. Kanny również cieszą się z tego, że troszeczkę upały zelżały. Tutaj kolejna kanna nam kwitnie i bardzo fajnie zaczyna nam produkować kolejne pączki. Tutaj nam zakwitła. Tą kannę, ta kanna jest z nasionka, a wygrałam ją u kolegi Zynomiżak. Zobacz, jak się pięknie rozrosła.
I ślicznie kwitnie, czyli nie jest u mnie, u mnie źle w tej kannie. Ponownie kwitnie Kleopatra. I tutaj kolejny pęd kwiatowy, czyli kanny u mnie zaczynają dopiero szaleć. Jest koniec sierpnia. Również zaczyna otwierać swoje pączki Doranta. Jest to krzew rosnący w donicy, który zimujemy w chłodnym pomieszczeniu. I ona dopiero zaczyna nam nabierać pączków. Obsypie się takimi drobnymi fioletowymi kwiatami z dodatkiem bieli. Bardzo fajnie znosi zimowanie w ogrodzie zimowym, skromne podlewanie, ale ona zawsze właśnie mi kwitnie pod koniec sierpnia. Jak zaczynają się przymrozki, ją chowam i kwitnie mi w ogrodzie zimowym. Krzew ukorzeniany z gałązki ma już jakieś metr siedemdziesiąt, ale ona dopiero nam pokaże, na co ją stać i obsypie się pięknie kwiatami. Tutaj mamy przycięte białe floksy, które po przycięciu zaczęły wydawać kolejne pędy kwiatowe, czyli jeszcze raz nam ślicznie zakwitnie, zamiast produkować siłę w nasionka. Już nieraz Wam powtarzałam, floksy przycinamy po przekwitnięciu. Bardzo późno wysiałam niecierpki. Stwierdziłam, że wolę wysiać niż kupić, bo sadzonki w tym roku są strasznie drogie. Ale za-, zależało mi właśnie, żeby o tej porze mi zaczęły kwitnąć, czyli akurat zaczynają mi się rozwijać. To są niecierpki koloru jasno-różowego. Takie były na obrazku i takie są, czyli zgodność. Część jest wysadzona na rabatach, a dużo sadzonek mi zostało, to wsadziłam sobie w doniczkę i tak uzupełniam sobie luki, gdzie wycinam irysy czy inne byliny, które trzeba pościnać, bo brzydko się prezentują na rabatkach. A więc lista do losowania wydrukowana. Jest Was piętnaście osób. Jedna osoba źle odpowiedziała, cyfra się jedna nie zgadzała, a piętnaście osób wiedziało, bo oglądało, za co dziękuję. Dobra, tnę sobie na kawałeczki, wrzucę do miseczki, będę mieszać.
Dobra, wybieramy. Gratuluję. Gratuluję. <laughs> I gratuluję. Do trzech osób trafiają moje nasionka, te, które były wyznaczone do konkursu. Robin Hood ma u mnie szczęście. Plus dodatkowo dodaję jeszcze tę nasionkę, oczywiście z lwiej paszczy płożącej, która dzisiaj była w filmie pokazana. Pozdrawiam Was serdecznie i gratuluję, a Wy się odezwijcie do mnie, napiszcie w tytule na maila wygrana, adres do wysyłki. Pozdrawiam ciepło. Pa!